Dzień dobry. Proszę Państwa, zupełnie niedawno nagrywałem materiał o propagandzie przeciwko złotu. To była propaganda z lat 30. prowadzona w Ameryce i jednym z mediów marketingowych był film Czarnoksiężnik z Krainy Oz. Mówiłem wtedy o butach rubinowych, o bucikach rubinowych, gdzie najdroższe rubinowe buty inspirowane właśnie rekwizytem z tego filmu wykonał Harry Winston. Wtedy kilka użytkowniczek mojego kanału napisało, że to jest coś strasznego, że to są okropne te buty i w ogóle to się do niczego nie nadaje. Nie nadaje się, niemniej to są najdroższe buty na świecie w tym momencie. Warte są ponad, czy co najmniej 3 miliony dolarów. No ale jak to bywa w mediach, znaczy w internecie, jeżeli zaczyna się czegoś szukać, to zaraz uzyskuje się maksymalną ilość podpowiedzi z tym związanych i przez jakiś czas się jest tym tematem bombardowanych ze wszystkich stron, we wszystkich możliwych wyszukiwaniach, również dotyczących innych tematów. No i została mi pokazana taka lista 10 najdroższych butów świata, jakiś ranking wykonany przez kogoś. Chciałem Wam teraz pokazać, jak te najdroższe buty świata wyglądają. No i tak, no, na 10. miejscu są buty Nike Social Air Force One Supreme Max. To są buty, do których ozdobienia, do wykonania symbolu Nike użyto diamentów o barwie fantazyjnej, brązowej. Te buty są warte około, zaraz niech sprawdzę, około 50 tysięcy dolarów. Całkiem, całkiem sporo. No chociaż no, diamenty browny to zawsze jest tanie. To nigdy nie jest drogie. No niemniej jednak buty do gry, do uprawiania sportu, a tu proszę. Kolejne to są XVIII-wieczne pantofle indyjskie. Nie będę się nad tym zbyt długo zastanawiał, czy rozwodził, jak wyglądają, każdy widzi. Nie wiem, czy ktoś poza Indiami i poza jakimiś muzeami byłby skłonny zapłacić za to tyle, ile są warte, czyli około 160 tysięcy dolarów. Niemniej no, zbudowane są, znaczy do ich ozdobienia użyto kamienie szlachetne, dlatego znajdują się na tej liście. Kolejne to są szpilki, diamentowy sen Stuarta Weitzmana. Do ozdobienia tych butów wykorzystano 1400 diamentów o masie około 30 karatów.
I kamienie te są oprawione w platynę i zostały po raz pierwszy ubrane na galę Oscarów przez Aniki Noni. Wartość tych butów szacuje się, że to jest około pół miliona dolarów. Kolejne czółenka Retro Rose Stuarta Weitzmana. A nie, pominąłem, przepraszam. Teraz kolejnymi są właśnie rubinowe pantofelki jako rekwizyty filmowe z Czarnoksiężnika z Krainy Oz. One są nieznacznie droższe, no niemniej to nie są buty, one tylko nazywają się rubinowe, natomiast one nie są wykonane z rubinu. Kolejne, czyli na szóstym miejscu są właśnie czółenka Retro Rose Stuarta Weitzmana. Ich wartość szacuje się na $1 000 000. Tam jest 100 karatów diamentów, łącznie 400 sztuk. Przy każdej klamerce buta no dość fajnie to wygląda. Kolejne to będą szpilki Platinum Guild Stuarta Weitzmana. Jak widać, Stuart Weitzman się specjalizuje w tego rodzaju obuwiu. Buty są, jak opis głosi, buty są wykonane z platynowej tkaniny i nie wiem, czy tu chodzi o to, że platynowa w sensie ma barwę platyny, czy platynowa w sensie wykonana z materiału z platynowego, czyli takiego wykonanego z cienkich drucików platynowych. Nie słyszałem o tym, żeby robić materiał platynowy. Dość powszechne jest wykonywanie materiału ze złota. Tam wtedy używa się złota bardzo wysokiej próby, bo 23 karaty już nie bardzo się do tego nadaje. To musi być złoto o minimalnej próbie, ponad 23,5 karata i wtedy można z niego wyciągać bardzo długie druty, bardzo cienkie, które nadają się czy to do haftu, czy do robienia, do produkcji materiałów. Natomiast tutaj no, z opisu wynika, że buty te są wykonane z platynowej tkaniny i są kameryzowane diamentami w łącznej ilości 464 sztuki. Na gali Oscarowej w 2002 roku miała je na sobie Laura Harring. No i była strzeżona przez trzech ochraniarzy. Wartość tych szpilek dzisiaj to jest niecałe 1 100 000 dolarów.
Kolejne na czwartym miejscu kapcie Kopciuszka Stuarta Weitzmana. One to są sandałki na wysokim obcasie, ozdobione diamentami o masie 595 karatów. Miała je na sobie również na gali Oscarowej w 2004 roku, tym razem Alison Krauss. Cena tych butów to około 2 miliony dolarów, ponieważ prawy pantofel jest inkrustowany 5-karatowym diamentem o nazwie Amaretto, którego wartość przekracza milion dolarów. No, gdyby nie ten jeden kamień, to buty no, pewnie znalazłyby się w tym zestawieniu, ale na o wiele niższej pozycji. No i teraz na miejscu trzecim szpilki tanzanitowe. Również producentem jest Stuart Weitzman. 285 karatów tanzanitu, 28 karatów diamentów. Zostało użyte do zdobienia pasków tych sandałków, czy może nie sandałków, a szpilek. Jako dodatkową ozdobę użyto 14-karatowy tanzanit w szlifie łezka. No i te buty również mają cenę taką estymowaną, cenę 2 miliony dolarów. Kolejne, tym razem na drugim miejscu w tym zestawieniu buty Stuart Weitzman stworzył dla Rity Hayworth. Buty te są ozdobione diamentami, szafirami i rubinami. No i ich wartość jest szacowana na 3 miliony dolarów. Oczywiście w tym zestawieniu na pierwszym miejscu znajdują się rubinowe pantofle wykonane przez Harry'ego Winstona, o których mówiłem Wam zeszłym razem. Ich wartość to jest przekracza 3 miliony dolarów i no, są to w tym momencie najdroższe buty na świecie.